Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wielki Czwartek to szczególny dzień w życiu każdego kapłana, ale myślę, że w życiu każdego z nas, bo dzień ustanowienia Eucharystii. I Pan Bóg daje nam dzisiaj wyjątkowe słowo. Słowo pełne niezwykłych gestów, ale też słowo, które potrafi zaskoczyć. Zdanie, które pada na początku, mnie osobiście zaskoczyło bardzo mocno. Kiedy diabeł nakłonił już serce Judasza do tego, aby wydał Jezusa, Jezus wie o tym. Czyni on wtedy niezwykły gest. Po prostu nogi się pode mną uginają, kiedy widzę, czy słyszę o tym, że Jezus zdejmuje szaty, przepasuje się, klęka przed każdym z apostołów, w tym przed Judaszem, i zaczyna myć im nogi. To jest niesłychane, że Jezus myje nogi też Judaszowi, temu, który go zdradzi. I Jezus o tym wie. To jest Ewangelia, która wyciska łzy na naszych oczach. Ewangelia, która jest pełna takiego potężnego, pozytywnego ładunku, który mówi nam, nieważne kim jesteś, nieważne jak daleko odszedłeś, nieważne jakie plany masz w swojej głowie co do Jezusa, On jest gotowy klęknąć przed tobą i umyć tobie nogi. To jest coś niesłychanego. To jest pierwsze, co w tej Ewangelii po prostu powala człowieka, nawet wielkiego olbrzyma. Drugie to jest to, co Jezus robi z Piotrem. Piotr mówi: Panie, Ty będziesz mi nogi mył? Ty? Mój mistrz? Mój nauczyciel? Nigdy nie będziesz mi nóg mył. Tak sobie pomyślałem, że warto zacytować tu słowa, które padają w dziejach apostolskich, a które często powtarzamy. Faktycznie więcej jest szczęścia w dawaniu, aniżeli w braniu. I Piotr pokazuje właśnie taką postawę. Panie, Ty mi nic nie musisz dawać. Ja jestem Tobie gotowy oddać wszystko. Moje życie i to, które oddałem chodząc za Tobą przez ostatnie trzy lata, i to, które jestem gotowy oddać za chwilę, umierając razem z Tobą, ale nic nie chcę brać.
Tymczasem, jeżeli nigdy nie weźmiesz, to co kiedyś dasz? Jezus pokazuje Piotrowi, że zanim pójdziesz dawać, musisz być tym, który bierze. I ta Ewangelia pada dzisiaj nie tylko dlatego, że chcemy przeżywać taką niezwykłe, takie niezwykłe poczucie tego, że Jezus jest gotowy naprawdę klękać przed nami i myć nam te nogi bez względu na to, kim jesteśmy. Ale ta Ewangelia jest również dzisiaj nam dana po to, byśmy zrozumieli, co my mamy w Eucharystii. Jeżeli Jezus jest gotowy myć swoim uczniom nogi i posyła ich później, by czynili tak samo, i zanim oni pójdą myć nogi innym, w cudzysłowie, Jezus im to czyni, to to samo mamy w Eucharystii. Jezus daje nam siebie w Eucharystii. W Eucharystii, która jest ucztą miłości, po to, abyśmy doświadczając Eucharystii, doświadczając niezwykłej miłości Mistrza, byśmy potrafili tą miłością żyć. Wszędzie tam, gdzie pójdziemy, wszędzie tam, gdzie ludzie mają brudne, śmierdzące nogi, byśmy potrafili tam iść z miłością. Dlatego pozwól sobie dzisiaj, drogi przyjacielu, umyć nogi. Nie patrz na to, jak one są brudne. Nie wstydź się tego. Nie patrz na to, jak są stare, jak są spracowane od chodzenia. Może po różnych ścieżkach swojego życia, może nawet po takich ścieżkach, których się wstydzisz. Nie bój się tego. Nie wstydź się. Po prostu pozwól sobie umyć nogi. Tylko wtedy będziesz gotowy do tego, aby myć nogi tym, których spotkasz w swoim życiu.